Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym podcaście w temacie Słodkie życia mamy, gorzkie noworodków. No właśnie, słów kilka o fetopatii cukrzycowej. Co to jest, zaraz się dowiemy. Katarzyna Fortecka-Piestrzeniewicz z Kliniki Intensywnej Terapii i Wad Wrodzonych Noworodków i Niemowląt z Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki w Łodzi. Witaj, Kasiu.
Witaj, witaj, witam serdecznie wszystkich oglądających również.
Jesteś lekarzem, lekarzem pediatrą. Od piętnastu lat pracujesz w Klinice Intensywnej Terapii Wad Wrodzonych Noworodków i Niemowląt. Pracujesz również w karetce neonatologicznej. Jak obecnie wygląda sytuacja covidowa w szpitalu?
Tak jest. Trzeba przyznać, że z każdą falą liczba noworodków hospitalizowanych z powodu zakażenia wirusem SARS-CoV dwa zwiększa się i w tej fali obserwujemy naprawdę zwiększoną hospitalizację noworodków, u których są objawy. Te dzieci są po prostu chore, zarażają się od mam, które zgłaszają się już do porodu, bo są zakażone, albo będąc w domu w tym pierwszym swoich pierwszych tygodniach życia, okazuje się, że rodzina jest chora, ten noworodek się zaraża i trafia do szpitala z niewydolnością oddechową, z kaszlem, bardzo dużą ilością wydzieliny w drogach oddechowych i właściwie wszystkie noworodki trafiają na wsparcie oddechowe. Albo są intubowane, albo mają stosowaną wentylację taką nieinwazyjną. Co więcej, niestety, obserwując tą grupę noworodków, która od jesieni jest w tej chwili hospitalizowana z powodu właśnie infekcji covidowej, widzimy już w badaniach kontrolnych, tomograficznych, że u noworodków także są objawy włóknienia płuc. Także nie jest to choroba błaha, nie jest to choroba, którą przechodzi się od tak. I, i polecamy jak najbardziej, żeby zarówno mamy, kobiety ciężarne, jak i całe ich rodziny po prostu szczepiły się prewencyjnie, żeby uniknąć komplikacji zarówno dla siebie, jak i oczywiście dla tych swoich przyszłych maleństw, które naprawdę w okresie szczególnie noworodkowym, kiedy układ odpornościowy jest bardzo jeszcze niedojrzały, one są bardzo podatne na infekcje i niestety nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jaki ciężki ten przebieg choroby będzie u noworodka. U jednego będzie trochę lżejszy, skończy się na katarze, a u drugiego będzie to ciężkie zapalenie płuc. Taki noworodek, dodam jeszcze ku przestrodze, którego mama urodziła w trzydziestym piątym tygodniu ciąży, zmagał się z infekcją w płucach przez okres sześciu tygodni. Przez, przez sześć tygodni ten maluch był podłączony do wentylacji nieinwazyjnej, bo nie był w stanie sam oddychać, on się po prostu bardzo męczył. Później bardzo trudno było mu się nauczyć pobierać pokarm, bo też się męczył. Także no nie jest to błaha choroba, która, tak jak powiadam, przechodzi w jeden dzień i nic się nie dzieje. Konsekwencje mogą być długotrwałe i trzeba sobie z tego zdawać sprawę, że jest to rzecz poważna, a dla mam w ciąży ostatnia też sytuacja, no, rodząca w trzydziestym trzecim tygodniu ciąży, która po prostu była rozwiązana w trybie pilnym, bo stan matki się tak pogarszał, że było ryzyko, że niestety ciąża będzie zagrożona i dojdzie jeszcze, nie daj Boże, do obumarcia płodu w konsekwencji tego, że to ta matka ma ciężką infekcję płuc i jest po prostu niedotleniona, więc automatycznie niedotleniony jest jej rozwijający się maluch w brzuchu.
No właśnie, to jest niesamowite, że mimo że już dostępne są szczepienia i kiedyś wszyscy martwili się, ojejku, czy wystarczy szczepienia i, i z jednej strony wszyscy chcieli się szczepić, z drugiej strony dochodzą do nas sygnały, że jeszcze nadal są osoby, które nie podchodzą do szczepień. Także droga przyszła mamo, jeżeli jesteś w ciąży, to jak najbardziej warto jak najszybciej się zaszczepić. Skonsultuj to też oczywiście ze swoim lekarzem i w ten sposób możesz uchronić swoje dziecko przed chorobą. Ja sama też już za chwilę będę szczepić swoje dziecko, bo ruszyły kolejne szczepienia dla pięcio- i jedenastolatków. Ty też szczepisz? Masz dwójkę dzieci, Kasia?
Ja również tak, tak, mam dwójkę dzieci, dwóch synów w wieku pięciu i jedenastu właśnie lat, więc e, automatycznie się łapią już na szczepienia i także jutro mają swój wielki dzień, bo idą na pierwszą dawkę szczepionki, także jesteśmy wszyscy zadowoleni starszy, mówiąc szczerze, bo przynajmniej wie, że nie będzie musiał zostawać w domu, nie będzie chodził do przedszkola wtedy, kiedy, kiedy wszyscy są zamknięci.
Aha. Właśnie, że to też umożliwi później dalsze tutaj no, na, nasze kroki. Także zachęcamy Was, drodzy rodzice, do tego, żeby i samemu całe otoczenie swoje wyszczepić i oczywiście, żeby wyszczepić swoich tutaj bliskich. To zacznijmy, to zacznijmy też od tematu naszego podcastu.
Jak najbardziej.
Fetopatia cukrzycowa. Cóż to takiego jest?
Takie groźno brzmiące stwierdzenie, natomiast mówiąc bardzo oględnie, jest to stan albo płodu, albo noworodka już, który wynika z tego, że u mamy, czy u ciężarnej dochodzi do zaburzonej gospodarki przemiany cukru. Czyli mówiąc krótko, u, u ciężarnej stwierdza się zbyt wysokie stężenia glukozy we krwi.
Mówimy wówczas o cukrzycy, możemy mówić o cukrzycy, możemy mówić o nietolerancji glukozy, natomiast wszystko jest, cała fetopatia jest takim, taką konsekwencją tego, że to stężenie jest ponad normę i wywołuje ono po prostu niekorzystne działanie. Jeżeli chodzi o płód, to glukoza bardzo szybko jest takim cukrem, który się super fajnie rozpuszcza, tak? Widzimy, że w herbacie i we wszystkich owocach ona generalnie, jak dodamy jakikolwiek rzecz z glukozą, to wszystko się pięknie rozpuszcza, my tego nawet nie widzimy. I tak samo jest we krwi. Ono bardzo łatwo przechodzi od mamy z jej krążenia poprzez łożysko do tego rozwijającego się płodu i tym samym u płodu jest też podwyższone stężenie cukru we krwi. A jak jest podwyższone stężenie tego cukru we krwi, to ten płód reaguje, bo ma zdrową trzustkę i ta trzustka próbuje jak najwięcej wyprodukować insuliny, żeby ten cukier u płodu obniżyć. Niestety <clears throat> sama insulina ma też takie właściwości, że jest hormonem, który oprócz tego, że obniża stężenie cukru, to jeszcze działa na inne organy i powoduje właśnie, że te organy wewnętrzne u płodu zaczynają przerastać. Czyli mamy takiego dużego potem bobasa, który rozwija się w łonie mamy, który jest za duży, zbyt duży, jest ponad normę. Ma wszystko ponad normę, poza tym, że jest niedojrzały, czyli jest duży, ale niestety niedojrzały. Wówczas mówimy o makrosomii, czyli o tym właśnie, że mamy duży płód czy dużego noworodka, który wypada z siatek centylowych, on jest ponad normę, ale nie znaczy to, że jest równie silny. Czyli te dzieci borykają się potem z licznymi problemami, takimi jak niewydolność oddechowa, bo ich płuca akurat właśnie nie są przerośnięte i są niedojrzałe. Ich serduszko może być też przerośnięte, a w związku z tym ma duże problemy, bo zaczyna mieć zaburzenia rytmu, może źle pompować krew i te dzieci mają objawy niewydolności krążenia. Są to dzieciaki, które też jak są takie duże, to bardzo ciężko je urodzić, mówiąc krótko. Czyli duża, duże jest ryzyko, że ciąża zakończy się cięciem cesarskim, bo takie będą wskazania, bo ciężko jest urodzić noworodka, który waży cztery i pół czy nawet pięć kilogramów. I wówczas istnieje też większe ryzyko, jak się wydobywa takiego dużego człowieka z małego stosunkowo jednak domku, jakim jest macica. Może dojść do złamania obojczyka, bo ciężko jest po prostu to dziecko wyjąć, może dojść do uszkodzenia splotu barkowego, czyli takie urazy związane z tym, że jest mały otwór, mała dziurka i ciężko tego malucha z kobiety wydobyć.
Oczywiście makrosomia, jeszcze dodam tylko, ma, ma kolejne takie konsekwencje, czy w ogóle hiperglikemia u ciężarnej ma konsekwencje, bo może powodować wady wrodzone, szczególnie u tych kobiet, u których mamy już stężenia cukru bardzo wysokie w pierwszej fazie ciąży, czyli w tym pierwszym trymestrze, kiedy czasami niektóre mamy jeszcze nie wiedzą, że będą mamami.
Mhm.
I wtedy takie wysokie stężenia glukozy we krwi mamy niestety bardzo źle wpływają na rozwój wszystkich narządów wewnętrznych u rozwijającego się płodu. Może dojść do powstania wad wrodzonych, czterokrotnie większe ryzyko powstawania wad wrodzonych układu nerwowego, w szczególności rozszczep kręgosłupa i przepuklina oponowo-rdzeniowa, jak również wrodzone wady serduszka. Także to jest ten naj-, takie najcięższe powikłanie, jeżeli chodzi o gospodarkę węglowodanową u ciężarnych, szczególnie właśnie w pierwszym trymestrze. To jest to, jest to największe ryzyko, najcięższe konsekwencje, bo to jest, to są wady, które pozostają z dzieckiem na całe życie i nie da się wszystkiego niestety nawet przy tak rozwiniętej medycynie wyleczyć trwale i skutecznie.
Czy będąc w ciąży sama się też obawiałaś fetopatii cukrzycowej? Bo dwa razy masz pięcio-jedenastolatka.
Oczywiście tak, <laughs> tak.
Mhm.
Oczywiście po pierwsze wykonywałam regularne badania, <clears throat> więc tutaj dzięki temu, że te wyniki miałam prawidłowe, a poza tym byłam osobą bardzo aktywną w czasie ciąży, zarówno jednej, jak i drugiej, nie dość, że pracowałam w pierwszej ciąży właściwie do szóstego miesiąca całkowicie normalnie w szpitalu, to jeszcze bardzo aktywnie spędzałam czas wolny, uprawiając sport, oczywiście dostosowany do, do możliwości, tak, bo nie każda kobieta jest w stanie wszystkie ćwiczenia wykonywać, natomiast spacery, jazda na rowerze stacjonarnym, na orbitreku, no nawet spacery górskie, bo takie w czasie pierwszej ciąży bardzo intensywnie odbywałam.
Mhm. Mhm.
No przyznam, że również w czasie drugiej ciąży wycieczka na narty, na puste stoki, ale jednak też na świeżym powietrzu, także tak.
Nie żartuj. <laughs>
Także to, to bardzo, myślę, że bardzo pomogło oczywiście w tym, żeby uniknąć takich powikłań, jakim jest właśnie hiperglikemia, dlatego że pamiętajmy, to jest tak samo jak w cukrzycy u osób dorosłych czy, czy u dzieci. Aktywność fizyczna niesamowicie uwrażliwia nasze wszystkie komórki na insulinę, czyli dzięki temu nasz organizm jest w stanie szybciej ten cukier, który mu dostarczamy, prze-, zmetabolizować i mamy po prostu niższe stężenia, więc automatycznie niższe ko-, mniejsze konsekwencje jakichkolwiek takich wahań dużych.
Mhm.
Także jest to, aktywność fizyczna jest niesamowicie istotnym takim aspektem w ogóle zdrowego trybu życia.
Jedna z moich koleżanek, która teraz jest w ciąży, właśnie po wczorajszej wizycie u ginekologa powiedziała, że jej dziecko będzie duże, ma, będzie ważyć co najmniej cztery kilogramy. Czy to już jest jakaś obawa do tego, że może mieć makrosomię?
To już jest makrosomia, bo generalnie powyżej czterech kilogramów mówimy zawsze o makrosomii, czyli o takim dużym dziecku w stosunku do wieku ciążowego.
Mhm.
Jak ktoś będzie kiedykolwiek śledził sobie książeczkę zdrowia dziecka, to zobaczy, tam są na końcu siatki centylowe, tak, i tam generalnie zobaczy, że te, te, właśnie ta taka waga właśnie powyżej czterech kilogramów to będzie zawsze już na tych wysokich bardzo poziomach, bez względu na to, w którym okresie ciąży się dziecko urodzi.
Centyle. Mhm.
E, oczywiście makrosomia nie musi być związana z cukrzycą zawsze. Ona występuje w zależności trochę od częstości, też szerokości geograficznej, u niektórych bardziej, u niektórych częściej grup społecznych, ale między pięć a piętnaście procent generalnie noworodków może być makrosomicznych przy zupełnie zdrowej mamie.
Tak, właśnie. Mhm. Mhm. Okej, no bo właśnie utarło się, że okej, robisz badanie, e, obciążenie glukozą w ciąży, masz cukrzycę, to wtedy masz dietę i dbasz o siebie, ale są osoby, którym to obciążenie glukozą w ciąży nie wskazuje na cukrzycę i, i te osoby sobie odpuszczają i w nocy te lodówki otwierają.
Tak, tak, dokładnie tak.
<laughs>
No to nie jest w ogóle wskazane generalnie, ani dla mam, które są przyszłymi mamami, które są w ciąży i, i czy dla każdego normalnie żyjącego człowieka. Nie polecamy w ogóle takich zachowań. Tak?
Tak.
Raczej jedzmy racjonalnie, odżywiajmy się zdrowo, jedzmy regularnie przede wszystkim, bo to jest niesamowicie istotne i spożywajmy produkty nieprzetworzone, które są jak najprostsze w swoim składzie, bo to jest też takie bardzo istotne, jeżeli chodzi o dietę, żebyśmy no, spożywali to, co jest najbardziej naturalne, mówiąc krótko.
Mhm. A jakie są czynniki ryzyka cukrzycy w ciąży?
Oczywiście każda kobieta, która jest otyła przed ciążą, która ma nadciśnienie tętnicze, takie panie, które mają zespół policystycznych jajników, są w tej grupie zwiększonego ryzyka. Również osoby, u których cukrzyca występuje rodzinnie, szczególnie cukrzyca typu drugiego, mają zwiększone ryzyko wystąpienia cukrzycy ciężarnych. No i każda ciąża w przypadku kobiety, u której już wcześniej stwierdzono zaburzenia związane z hiperglikemią w poprzednich ciążach, Również kobiety, które po prostu rodzą po raz kolejny, czyli wielorództwo też powoduje, że każda kolejna ciąża jakby niesie ze sobą troszkę zwiększone ryzyko wystąpienia, wystąpienia hiperglikemii w ciąży. Natomiast no, wszystko jest dosyć płynne i naj, największym czynnikiem, bezwzględnie największym takim czynnikiem ryzyka jest już występująca oczywiście cukrzyca, otyłość i nadciśnienie tętnicze. To są te choroby, które w istotny sposób determinują, że może wystąpić cukrzyca ciężarnych.
Jeżeli okaże się, że u przyszłej mamy zostanie stwierdzona fetopatia cukrzycowa, to co należy zrobić? Jakie są tutaj przeciwdziałania, żeby jednak zmniejszyć tą makrosomię? Nie wiem, czy to można zmniejszyć, ale <laughs> mhm.
Najfajniej zawsze zmniejszyć się już nie da, zmniejszyć się już nie da, bo to, to co się już stało, to się nie odstanie i to jest, trzeba sobie jasno powiedzieć.
Nie da się, no tak.
Natomiast oczywiście no, trzeba wtedy przygotować kobietę na różnego rodzaju scenariusze, które mogą wystąpić. Po pierwsze oczywiście na nieco trudniejszy poród, być może na poród drogą cięcia cesarskiego, na to, że mogą się pojawić jakieś urazy związane z wydobyciem dużego dziecka, bo czasami też pamiętajmy, no badania ultrasonograficzne, które gdzie się bada dodatkowo małego człowieka jeszcze przez powłoki brzuszne mamy, nie wszystko jest w stanie idealnie nam pokazać. Czasami szacowanie wagi, że będzie cztery dwieście, okazuje się, że będzie cztery sześćset, tak? To jest różnica.
Mhm.
E, może się okazać, że będzie cztery dwieście w badaniach ultrasonograficznych, a jednak dziecko będzie miało około trzy dziewięćset czy cztery kilogramy, tak? No więc każde sto gramów wbrew pozorom robi różnicę, jeżeli chodzi o porody, w szczególności siłami i drogami natury. Bo nie jest to takie łatwe. Jeszcze jeżeli ta mama jest nieco drobnej budowy odnośnie miednicy, no to mogą być trudności po prostu z urodzeniem takiego malucha. Natomiast no, trzeba pamiętać o tym, że u dziecka, które było bombardowane tym cukrem od matki przez cały okres ciąży i ten cukier był cały czas wysoki, to jak się to dzieciątko narodzi, to nagle się okazuje, że ten dystrybutor cukru się skończył, tak? No bo dziecko jest teraz zdane na siebie, dostaje tylko mleko, mleko mamy to jest optimum i nie ma żadnych przeciwwskazań, jeżeli nawet kobieta miała cukrzycę ciężarnych, żeby karmić się do karmienia piersią. Zalecane jest to w każdej postaci. Proszę karmić, proszę odciągać pokarm bądź podawać wszystko w sposób naturalny. Natomiast kończy się ta dystrybucja podwyższonego cukru, tak? Czyli nagle, przez, nagle się odcina takie źródełko, bo już tej mamy nie ma, już tego cukru od mamy nie, nie ma.
A cały czas jeszcze organizm dziecka nie przestawił się na ten niższy poziom. Czyli jego trzustka cały czas produkuje dużą ilość insuliny, co może skutkować tym, że u dziecka wystąpią w pierwszych, w pierwszych dniach po urodzeniu okresy hipoglikemii, czyli niedocukrzenia, zbyt niskiego stężenia cukru, co jest też negatywnym bardzo zjawiskiem, dlatego że cukier jest nam niezmiernie potrzebny do pracy prawidłowej mózgu, serca i wszystkich narządów wewnętrznych, ale przede wszystkim oczywiście naszej głowy.
Mhm.
Więc okresy hipoglikemii mogą być dla noworodka niebezpieczne i nawet mogą kończyć się takimi napadami drgawkowymi u dziecka, dlatego że ten mózg ma właśnie za mało cukru. Dlatego takiego noworodka, który wiemy, że rodzi się z matki cukrzycowej, trzeba monitorować, trzeba badać mu stężenia cukru we krwi, żeby uniknąć tych okresów właśnie niedocukrzenia tak zwanego, czyli tego zbyt niskiego poziomu glukozy we krwi.
A powiedz proszę, jak wygląda w ogóle taki noworodek, który ma fetopatię cukrzycową? No bo to nie jest normalnej wielkości dziecko, prawda? Jest duży, ciężki.
Tak. Tak, tak. Te dzieci oczywiście mają dosyć charakterystyczny wygląd. One wszystkie troszeczkę podobnie wyglądają, jeżeli chodzi o, o te cechy zewnętrzne. Po pierwsze są duże, takie pączuszki. No, pewnie dziadkowie by się cieszyli, bo o, taki pączek nam się urodził, ale nie jest to pączek w maśle, tylko to jest taki pączuś, ale taki pączuś trochę niedoskonały, bo owszem, grubiutki, duża ilość takiej tkanki tłuszczowej podskórnej. One są, te, te noworodki mają taki żywo-czerwony zabarwienie skóry, wynikające z tego, że mają duży hemat, wysoki hematokryt, czyli wysokie stężenie czerwonych krwinek we krwi, przewlekłego bombardowania też między innymi hiperglikemią u mamy. Dosyć bogato są owłosione na główce i w ogóle na ciele. I niestety oprócz tego, że są właśnie takie duże, nalane takie pączusie, to <clears throat> bardzo często nie potrafią wydolnie oddychać samemu. Potrzebują albo podaży tlenu, albo podaży cepapu do nosa, żeby ułatwić im to oddychanie, bo płuca to one mają niestety trochę za małe niż reszta swojego ciała. No i mogą oczywiście też mieć zaburzenia jeszcze dodatkowo, w, jeżeli chodzi o stężenie wapnia, stężenie magnezu, czyli taką właśnie zbyt niską, zbyt niską wartość wapnia i magnezu we krwi, co też powoduje, że ten próg drgawkowy niestety się obniża i mogą te drgawki u takiego noworodka wystąpić. Takie drżenia mięśniowe bardzo charakterystyczne, zrywania takie mięśniowe bardzo się często obserwuje.
Oczywiście u tych, które są bardziej narażone i mają głębsze konsekwencje, poważniejsze konsekwencje hiperglikemii u mamy, może wystąpić niewydolność krążenia z powodu przerostu mięśnia sercowego. Ten mięsień sercowy u takich dzieci, jak badamy w badaniu echokardiograficznym, czyli robiąc U S G serca, widać, że on jest taki gruby, że ma taką grubą strukturę przegrody między, międzykomorowej. On wtedy się gorzej trochę kurczy. Także są to konsekwencje, które zostają na ładnych kilka miesięcy, czasami nawet i lat z już później małym dzieckiem.
To niesamowite. Nie pomyślałabym o tym, że przerost mięśnia sercowego właśnie jest pod wpływem tego, że było za słodko dla mamy, za gorzko dla dziecka.
Niestety tak, tak, to takie są konsekwencje. Oczywiście też nie możemy może tak nadmiernie straszyć wszystkich, że to u każdego dziecka wystąpi. Nie, to, to występuje u, prawda, tych pięciu procent.
Mhm.
Natomiast no, trzeba mieć świadomość tego, że my nigdy nie wiemy, czy będziemy w tym właśnie jednym procencie, czy w tych pięciu procentach, u których jednak powikłania danej choroby wystąpią. To jest rzecz, której się po prostu nie przewidzi.
Ale teraz, droga przyszła mamo, możesz przewidzieć i na przykład, jeżeli chcesz mieć słodkiego bobasa, to po prostu trzeba wyeliminować cukier. Jak radzisz?
Nie wyeliminować, bo cukier jest nam bardzo potrzebny, tak samo jak i białko i tłuszcze.
Mhm.
Racjonalna dieta opiera się o podawaniu wszystkich substancji, wszystkich produktów, tylko w odpowiednich ilościach. Przede wszystkim trzeba pamiętać, zbilansowana dieta, tak, która oczywiście pięćdziesiąt procent energii to są, to jest dostarczenie nam węglowodanów.
Zbilansowane. Mhm.
To jest taki nieodzowny czynnik, który musimy podawać organizmowi, żeby on się prawidłowo i rozwijał i prawidłowo funkcjonował. Natomiast starajmy się spożywać pokarmy o niskim indeksie glikemicznym, czyli nieprzetworzone, pełnoziarniste, bogate w błonnik, które pozwolą na takie stałe utrzymanie glukozy bez takich pików, czyli bez takiego nagłej, nagłej góry, która chociażby powstaje w naszym organizmie, jak spożyjemy słodycze, tak? Zjemy batonika, na chwilę się nasycimy, cukier nam urośnie do dużych wartości, ale potem za chwilę znowu jesteśmy głodni, a ten pik cukru jest bardzo wysoki i nasz organizm musi sobie z tym poradzić. Czasami u tej ciężarnej sobie z takim pikiem właśnie nie jest w stanie poradzić i ten cukier jest cały czas na podwyższonych wartościach, więc zbilansowana taka dieta bogata w produkty nieprzetworzone, w warzywa, w warzywa i, i w ogóle Produkty takie al dente, jeżeli już je gotujemy, czyli mało, nie, lekko niedogotowane. Bardzo się sprawdzają na przykład produkty gotowane dzień wcześniej. Ziemniaki, warzywa, makarony, kasze, ryż, które były ugotowane dzień wcześniej, spożywane w kolejnych dniach mają niższy indeks glikemiczny, aniżeli takie na świeżo. Czerstwe pieczywo, to znaczy no czerstwe nikt nie każe każdemu komuś jeść sucharów, tak, żeby sobie zębów nie połamał, ale jednak na przykład świeża bułeczka, bardzo nam smakująca wszystkim, niesie wyższe obciążenie glukozą, czyli jest bardziej dla nas obciążająca niż taka, która będzie spożyta na następny dzień, bo wtedy te cukry się w niej troszeczkę inaczej rozkładają i ona już jest trudniej przyswajalna dla naszego organizmu, czyli więcej się jelita muszą napracować, żeby taką bułkę, mówiąc krótko, wchłonąć i przetrawić, co niesie ze sobą fakt, że właśnie tej glukozy wtedy we krwi mamy niższy poziom niż jak zjemy taką świeżutką drożdżóweczkę, prawda, jeszcze tego typu rzeczami.
Mhm. No i przy tym, przy tej zbilansowanej diecie również ta aktywność fizyczna, o której wspomniałaś, byłaś aktywna cały czas przy jednej, drugiej ciąży i gorąco namawiamy Ciebie, droga mamo, nawet piętnaście minut dziennie dodatkowego spaceru to dobry nawyk dla Twojego dziecka. Czyli, czyli Kasiu, mhm.
Absolutnie tak. Gimnastyka w domu, jeżeli nie, nie, nie wychodzimy na dwór, nie wiem, bo smog, bo brzydka pogoda, coś nas tam powstrzymuje przed wyjściem, zróbmy gimnastykę w domu, tak?
No właśnie.
To, co możemy wykonać, nikt nie każe oczywiście tutaj dźwigać mamie jakichkolwiek ciężarów, ale po prostu taka normalna gimnastyka z drobnymi dosłownie obciążeniami, tak żeby ruszać się, po prostu się ruszać, bo każdy taki ruch powoduje, że nas, nasz organizm wtedy pracuje lepiej, a organizm mamy, który jest w lepszej kondycji, automatycznie to jest organizm dziecka, które jest w lepszej kondycji.
Czyli temat wystąpienia możemy zmienić z słodkie życie mamy, gorzkie noworodka na zdrowe życie mamy, słodkie życie noworodka. <laughs>
Słodkie noworodka. Tak jest, dokładnie tak.
Katarzyna Fortecka-Piestrzeniewicz, lekarz, pediatra, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.